Cześć, nazywam się Beata Bala. Zależy mi na rozwoju miasta, w którym działam i mieszkam. Chcę, aby mieszkańcom żyło się wygodniej i bezpieczniej, dlatego złożyłam wniosek do budżetu miasta o przebudowę skrzyżowania Armii Krajowej i Szarych Szeregów. Prace rozpoczną się już w bieżącym roku. W dzielnicy Podlesie powstanie bezpieczne przejście na ulicy Uniczowskiej. W dzielnicy Zarzecze powstanie wiata rowerowa. Zawnioskowałam do prezydenta miasta o rozwój infrastruktury szkolno-przedszkolnej oraz sportowej. W tym miejscu chciałabym zaprosić mieszkańców na turniej piłkarski, który zorganizujemy w dzielnicy Podlesie, oraz na bieg, który będzie zorganizowany w dzielnicy Kostuchna i Panewniki. Pomagam ludziom, angażując się w akcje charytatywne. Wolny czas spędzam w lesie, tu odpoczywam. Nazywam się Beata Bala, jestem radną w Katowicach, TuDziałam.